Stoi na torze przy peronie pierwszym. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagon piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście znajduje się na początku składu. Wagon jedenaście, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć znajduje się na końcu składu pociągu.
Co ty masz?
Przesyłki konduktorskie przy kierowcy pociągu wagon numer dwanaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej pięćdziesiąt pięć. Pociąg Intercity Podhalański Świnoujście stoi na torze przy peronie pierwszym. Planowy odjazd pociągu o godzinie jedenastej pięćdziesiąt pięć.
Siema. Siema z Zakopanego. Mam chwilę czasu, to wrzucę was na żywo. Siema Piotrek, siema N siedem jeden, pociągowy M K, witam, młody pasjonata P K P, cześć. Już wiem, żeby nie jechać na Podhalanin. Tak, jest siódemka, tysiąc jeden numer chyba, jak dobrze widzę. Ile? dziesięć zero jeden, no, niech tak będzie. Tam w oddali stoi. A jak mnie słychać, napiszcie. Jest ok wszystko? Siema Stanisław. Ja jeszcze nic nie nagrywałem. Ja przyjechałem dopiero dzisiaj rano. Kilka ujęć tutaj z dworca, ze stacji. Chyba dwa pociągi i to wszystko. Dopiero będę nagrywał, ale nie dzisiaj. Jestem na kilka dni, więc mam czas, żeby nagrywać. Kolejowy Wojtek siema, Pomorski M K cztery siema. I co tam jeszcze stoi? Jakiś Polregio, kibel klasyczny, E M pięćdziesiąt siedem. Jakiś trzycyfrowy numer, stąd nie widać. Tam, tam w oddali. Nie mam statywu, z ręki walę, więc może się trochę obraz trząść. Papuga nie zakłóca. Tu papuga siedzi, o, papuga siedzi. Pije jakieś bleki, tigery, czy co tam, jakieś wynalazki. Jakim składem przyjechałem? Samochodem przyjechałem prywatnym.
Wiesław Szczecina, siemka. Gdzie mam nocleg? W Zakopanem. W Zakopanem mam nocleg. Niedaleko centrum. piętnaście minut spacerkiem. O, jest już ekipa sprzątająca, bo zaraz coś tam przyjedzie. Chyba Osterwa chyba. Ze Świnoujścia to jeździ chyba, nie? Więc będzie Osterwa. Zaraz sobie chyba nagramy. Czekajcie, która jest czterdzieści cztery. Ona przyjeżdża. Zaraz. Zaraz. To zaraz ten, zaraz tam podejdę i coś nagramy. Ze Szczecina, o, ze Szczecina, nie Świno. Co ja gadam? No faktycznie Szczecin, jakieś Świnoujście. W Gdyni jak mi się nagrywało? Fajnie, fajnie w Gdyni, tylko wiatr był duży i e, no, to się źle nagrywa, jak jest duży wiatr. Ale to wszędzie się źle nagrywa. Gdynia jest fajna ogólnie. Lubię Gdynię. Mam sentyment do tego miasta. Lechu, pozdrów Lubą. Pozdrawiam Lubą. Idę po taki napój do Żabki, czy jak tam ten sklep zwie, i pani się mnie pyta o dowód, czy mam. <laughs> I taka trochę zdziwiona, znaczy ja byłem taki, ja taki troszeczkę zdziwiony, a ona do mnie, że chciała sprawdzić moją reakcję. Nara kolej. Ben Shenhai. A dzisiaj tutaj <clears throat> zostawiłem magnesik, breloczek i, i, i co jeszcze? Magnes, brelok i wlepę od Krzycha z kanału Pociągowo. Zerkniemy, czy ktoś to zgarnął. Ale pogoda dzisiaj piękna, zobaczcie, jak Giewont ładnie widać. Ogólnie góry pięknie, z tyłu Kopa Kondracka, Świnica, Kościelec, wszystko dzisiaj widać jak na dłoni. Dawno tak nie było, jak wjeżdżałem do Zakopanego. N siedem jeden, wiem, z czego robione są oscypki na Krupówkach. To jest standard. Ale czasami lubię. Wpadłem jej w oko, Stanisław. No tak może być. A już nie tak powyżej osiemnaście, bo już czterdzieści trzy. To takie trochę razy dwa osiemnaście plus jeszcze dodaj, nie?
No i co? I magnesu nie ma. Widzę, że już nie ma magnesu. Jest zgarnięty. Brelok magnes. Zakopane. No i co? Dochodzimy do końca peronu drugiego. No, stacja jak stacja, brzydka. Nie, nie, brzydka to ona była. Słuchajcie, jak coś nagram, wrzucę film na kanał na YouTubie, to postaram się wam wrzucić taką przebitkę, jak tu byłem na tym dworcu jeszcze, jak on był, jak był stary dworzec, ogólnie stare perony, dworzec, to było brzydko. Teraz jest ładnie w miarę, nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać. E P zero dziewięć M K pozdrawiam, nie ma problemu. Mikol Dawid M K, siema. No Stanisław zależy, no ja, ja jechałem dzisiaj prawie trzy, no trzy godziny jechałem, bo kurczę, no mimo że wyjechałem o e, w pół do szóstej, no to taki dość duży ruch był, bo do, do roboty ludzie jadą. Jakiś tam traktor wyjechał, to z pięć kilometrów jechałem dwadzieścia na godzinę, no i tak to wygląda tymi krajówkami. A nie pchałem się na autostradę na Kraków, bo to tam też bywa różnie, a nigdzie mi się nie śpieszy, więc... Pan kolej ze Śląska pozdrawia ze stacji Duszniki Zdrój. No i super, nagrywasz pociągi. Śląski M K nad morzem. Siema Mikole. No moja też stacja Tychy jest takim pośmiewiskiem trochę, bo taka ruina już powiem. No ale za pięć lat może będzie lepiej, bo jest już w planach przebudowa. Może jutro jeszcze jakiś magnesik zostawię, nie wiem, czy jesteście zainteresowani. Jutro albo pojutrze zobaczę. No bo dzisiaj zostawiłem jeden, o właśnie w tym miejscu, w tym białym miejscu, już, już tego nie ma, ktoś już wziął. Chyba na TikToku się jakiś kolega ujawnił, który to wziął. I może zostawię coś jeszcze dla was, no jak chcecie. Może ktoś sobie podskoczy. A teraz czekamy. Na co czekamy? Zaraz zerknę. Zaraz zerknę w rozkład. Sekundkę, sekundkę.
Odjazdy mamy tak, Podhalanin, przepraszam, na Świnoujście. No, Podhalanin mi się pomylił z Osterwą na Świnoujście. Właśnie, siedemnasta pięćdziesiąt pięć odjeżdża, a na przyjazdach mamy Osterwę ze Szczecina. Już powinna być Osterwa, jej nie ma, nie? Spóźniona chyba. Zobaczymy. Osterwa pięćdziesiąt trzy, za trzy minuty ma przyjechać. Także wiecie, tam piszecie, piszecie, ja tam nie za wiele widzę, bo mi słońce właśnie wali prosto w, w ekran. Siema pociągowo, siema Krzychu. Krzychu, zawinęli swoją wlepę, już nie ma, wiesz? Także poszła w świat. siedemnasta pięćdziesiąt pięć Osterwa, e, przepraszam, Podhalanin. I za chwilkę wjedzie Osterwa. Siema Magneto. Nic nie złapałem, bo e, nie łapałem dzisiaj składów. Byłem tylko rano wrzucić magnes, do której live, nie wiem, chwilkę posiedzę po prostu. Obszedłem całe miasto z buta. No i tak mówię, skoczę sobie na Tigerka i na dworcu posiedzę troszeczkę. I tak wpadłem na pomysł, że odpalę chwilkę live'a. Czy mam w planach odwiedzić Słupsk? Nie mam w planach odwiedzić Słupska, ale nie jest to wykluczone. Jak mnie tam gdzieś zawieje, to może kiedyś wpadnę. Siema, spóźniłem się trochę, pisze Frędzel. No nie wiem, czy no tutaj Piotr pisze, że ma lagi. Dajcie znać, jak y, mnie słychać, jak mnie widać. Czy coś laguje faktycznie, bo tak może być. Kurde, czy ja widziałem E P zero siedem dziesięć cztery cztery? Może widziałem, nie pamiętam. Nie pamiętam, co rano na Podhalaninie przyjechało. Nagrałem to kamerą, ale nie pamiętam.
Pociąg Osterwa ze stacji Szczecin Główny na tor pierwszy w peronie drugim. Pociąg końcowy przybliża do
No i dobra, jest zapowiadana Osterwa. O, już ją słyszę. Już ją słyszę. Kurde, i chyba dwa pociągi naraz ruszą. Ale nie, nie ruszą. Bo ten ma dwie minuty, a ten tutaj już nam startuje. No i leci Osterwa.
No i tak. Wjechała Osterwa. Teraz co? Będzie przepineczka, oblocik, ale przedtem przy Podhalanin z peronu pierwszego. Jakiś chyba dobry maszynista jest w tej siódemce na Podhalaninie, bo machnął ręką, jak robiłem zdjęcie. Więc prawdopodobnie swój chłop. Zawierciański M K, witam pana Lecha, witam. Która? pięćdziesiąt cztery. Nie będzie w niedzielę odcinka, na pewno nie Zakopanego, bo go nie zdążę zrobić, słuchajcie. Najpierw muszę nagrać materiał, a nie wiem, kiedy będę jeszcze nagrywał, bo nie przyjechałem tutaj tylko na pociągi, tylko troszeczkę odpocząć. O, jest w oddali gwizdek dla Podhalanina i siódemka z numerem dziesięć zero jeden będzie startować za momencik. Lagi są. No może tak być, no. Nie wiem, mam dwa telefony, to jest akurat iPhone. Mi tutaj zasięg